Witam serdecznie, z tej strony lvl99 i zapraszam na kolejny odcinek z przygód Bogusia. Dzisiaj mamy dość niespodziewaną sytuację, bo postanowiłem zrobić naszemu protagoniście prezent na 43. urodziny i przy tym naciągnąłem trochę zasady tej serii. Wiecie, 43 odcinek, a więc 43 urodziny naszego Bogusia, a jeżeli chodzi o te nagięcie zasad, to szczegółów dowiecie się troszeczkę później. Tak jak zawsze pamiętajcie o tym, że jeżeli odcinek się spodoba, to mile widziane będą łapki w górę i suby na kanale. Zresztą nie tylko mile widziane, ale też przydatne, bo na przykład dzięki subskrypcji z dzwoneczkiem nie pominiecie odcinków, a jak wiadomo, z regularnością bywa u mnie różnie. Tymczasem bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek i życzę miłego oglądania. Generalnie wciąż przygotowuję się do zrobienia swego rodzaju mini sesji zarobkowej i w związku z tym magazynuję wszystko, co tylko da się sprzedać. Obecnie jesteśmy w trakcie sprowadzania trzeciego i myślę, że ostatniego samochodu na złomowisko, więc przenieśmy się do rafinerii, gdzie ukradniemy stroje ekipy sanitarnej. Bogdan podjechał i wysadził kilka cystern, żeby zanieczyścić środowisko, po czym chciał się zabrać za odkręcanie ścieków, żeby zrobić jeszcze większy bajzel, natomiast wtedy na jego drodze stanęli przeciwnicy. Pierwszego udało się bezbłędnie sprowadzić na glebę jednym strzałem w łeb. Najwidoczniej było przy tym dużo szczęścia, bo przy konfrontacji z kolejną dwójką, no całe szczęście, że oni nie byli uzbrojeni, tylko próbowali sklepać protagonistę gołymi rękoma. Po chwili jeden przeciwnik padł, drugi przeciwnik też, a Bodzio przystąpił, a właściwie to chciał przystąpić do odkręcania zaworów, ale policja miała inne plany. Szczęśliwie policja w Los Santos ma pamięć złotej rybki i po powrocie na miejsce protagonista na spokojnie mógł się zająć tymi zaworami. Po chwili na miejscu pojawił się nasz van i kilku zdenerwowanych pracowników w eskorcie policji, ale można ich wszystkich podsumować mówiąc, że nie byli jakoś specjalnie uzbrojeni. Na koniec wystarczyło przejechać 800 metrów i już byliśmy na złomowisku, gdzie idąc za ciosem Bogdan zaplanował od razu zdobycie karty dostępu do przechowalni pojazdów w piwnicy kasyna. Na szczęście, nieważne ilu parkingowych dostało już kulkę w łeb, ale kasyno zawsze zatrudnia takich, którzy mieszkają w podobnej okolicy, jeżdżą tymi samymi samochodami i mają przed domem te same różowe flamingi, więc wiadomo czego szukać. Tak jak zazwyczaj pracownik skończył z dziurą we łbie, a nasz bohater zabrał kartę dostępu i sobie wyszedł. Po czym dotarło do niego, że eliminowanie parkingowego było złym krokiem, dlatego że ścigała nas policja, której było nadzwyczaj ciężko uciec przez upierdliwość śmigłowców. Teraz przenosimy się na autostradę i jedziemy w kierunku pustyni do tutejszej remizy. Chociaż nie wiem, czy tą budę można nazwać remizą, ale w każdym razie musimy zdobyć maski przeciwgazowe. Nie było z tym żadnej komplikacji, no i lekko mówiąc przeciwnicy też nie stanowili większego wyzwania, ponownie w odróżnieniu od policji, która ścigała nas za to, że rozwaliliśmy im łby. Na drodze powrotnej, słuchajcie, spotkaliśmy śpiącego jelenia.
Natomiast chwilę wcześniej na komórkę protagonisty przyszedł SMS o wyzwaniu polegającym na fotografowaniu zwierząt, więc cyknął fotkę i próbował ją wysłać, ale niestety jelenie chyba się do tego nie zaliczają, więc zniesmaczony ruszył na złomowisko, żeby dokończyć ten etap przygotowań. Później już ostatnie z przygotowań, czyli podłożenie bomby w kasynie. Przed wyjazdem okazało się, że koło złomowiska stoi auto innego gracza, a jako że jest to szemrana okolica, Bogdan postanowił odepchnąć samochód kawałek na pobocze i przebić opony, żeby nikt go nie ukradł. I skoro już przy samochodach jesteśmy, to w kasynie do wygrania też jest bardzo ładnie wyglądająca fura i nawet miałem chęć zakręcić śmigłem, żeby spróbować jej wygrać, jednak później o tym zapomniałem. Wracając do przygotowania, było ono banalne jak zawsze, a po powrocie na złomowisko wszystko mieliśmy już gotowe i mogliśmy rozpocząć kradzież. Protagonista pojechał na zaplanowane miejsce startowe, skąd wysadził bombę, a następnie w przebraniu sprzątacza ruszył do kasyna, gdzie w eskorcie ochroniarza dostał się na korytarz i zaczął sprzątać. Po to oczywiście, by niezwłocznie po jego odejściu pójść w kierunku windy i pojechać sobie na górne piętro. Szukając włazu, Bogdan trochę się pośpieszył, bo myślał, że zdąży przebiec, zanim oko kamery zwróci na niego uwagę, co okazało się głupotą i został wykryty. Przeciwnicy strzelali całkiem nieźle i to w sumie już po zdjęciu dwóch ziomeczków protagonista miał loa, a problematyczność tej sytuacji potęgował fakt braku kamizelek kuloodpornych i przekąsek, aby jakoś sobie uzupełnić to zdrowie. Strzelanina trwała jednak dość krótko, ponieważ okazało się, że poszukiwany właz mieliśmy w zasadzie za plecami, więc mogliśmy zejść od razu na dół. W pierwszym garażu wystarczyło, że pozbyliśmy się trzech przeciwników i więcej nie zdążyliśmy, dlatego że podsumował ich gaz bojowy, który sami tutaj wpuścili, natomiast trochę więcej zabawy było w kolejnym pomieszczeniu. Po ich rozwaleniu można było zabrać auto i na tym etapie zostali już tylko niedobitki, tacy jak ten gościu, który pilnuje drzwi, albo ci przy wyjeździe. Kasyno generalnie znajduje się dość blisko złomowiska, więc długo nie trzeba było jechać, ale słuchajcie, Bogdan po drodze zdążył się w tym samochodzie dosłownie zakochać. Jest szybki i fajnie się prowadzi, fajnie wygląda, nie ma dachu ani słupków, więc jest super widoczność, czyli po prostu auto idealne. Protagonista od razu wszedł na internet, żeby zobaczyć, co to za samochód, no i go znalazł, tyle że koszt to ponad 2 miliony, a my mamy 200 tysięcy. Różnica całkiem spora, ale jako że Bogdan ma urodzinki, to jego kuzyn Marcinek postanowił się dołożyć. Protagonista wrócił do mieszkania, wziął sobie prysznic, zmienił ubrania i napił się kawy, aby przemyśleć, czy aby na pewno nie podejmuje decyzji pod wpływem impulsu, po czym kupił auto. Później wziął jeszcze kilka łyczków herbaty, I obudził się w szpitalu. Od razu zawołał Batmobila i pojechał do apartamentu, gdzie auto już na nas czekało. I nie wiem jak według was, ale jeżeli o mnie chodzi, moi drodzy, to to autko bardzo fajnie przypadło mi do gustu, zarówno od zewnątrz, jak i w środku, dlatego że wnętrze też wygląda raczej nietuzinkowo. Jest też sporo opcji modyfikacji, ale wszystkich, które bym chciał, nie dałem rady zamontować, dlatego że trochę ponad 200 tysięcy, które mieliśmy, szybko się skończyły, więc przejdźmy już może do jazdy. No słuchajcie, myślę, że prezent Bogdana na 43 urodziny nie mógł wyjść lepiej. Tym samochodem jestem zachwycony. I wizualnie, i fajnie się nim jeździ, i fajnie jest w pierwszej osobie. Tu w pierwszej osobie w sumie dlatego, że nie ma żadnych słupków ani szyb i jest dobra widoczność z każdej strony. Teraz jedziemy do dziupli, żeby sobie załatwić zasoby. Później, jako że mamy na koncie 5908 dolców, to pojedziemy sobie do agencji i zrobimy od ręki jakąś likwidację, mam nadzieję. W każdym razie jakąś misję z agencji, żeby po prostu zarobić trochę kasy, dlatego że no teraz, jak pójdą wydatki powiedzmy na dom i tak dalej, i tak dalej, i na koncie zostanie zero, to nie opłacimy mechanika, a jak nie opłacimy mechanika, no to nie będzie mi on dostarczał samochodów. Matko boska, jak to się pięknie prowadzi. Jak to się prowadzi, moi drodzy. Zobaczcie, teren, ulica, nie ma znaczenia. Jeździ się fajnie, ale na tamten moment serio na poważnie musieliśmy zająć się pieniędzmi, bo tak jak mówiłem, w najgorszym wypadku mechanik przestanie z nami współpracować, co byłoby sporym problemem. Wiadomo, że szybko by się udało to rozwiązać, bo nawet w przypadku zera na koncie zarobienie pieniędzy na mechanika to jest kwestia 5 minut, ale wolałem takiej sytuacji uniknąć. Jazda takim autem to czysta przyjemność. Pamiętam, że wcześniej, jak zdobyłem Ocelota gdzieś tam jeszcze na początku, to on mi sprawiał tyle frajdy. Jeśli chodzi o minusy tego samochodu, to zdecydowanie jednym z nich jest to, że jestem całkowicie odkryty na strzały przeciwników. Dobra, teraz możemy jechać do tej agencji już. I mam szczerze nadzieję, że uda się trafić w końcu likwidację, eksterminację gangu, bo byłoby to najszybsze, najprzyjemniejsze i dałoby fajną kasę. Zresztą ja na tą eksterminację już od dłuższego czasu poluję i jakoś tak nie mogę upolować, nie wiem dlaczego, ale odkąd mi zależy na tym, żeby ona się pojawiła, to się nie pojawia. Chwila prawdy. Eksterminacja gangu. 33 tysiące, 46 operacja ratunkowa. No nie, no ja wolę eksterminację gangu chyba. Dobra, tutaj trzeba bardzo ostrożnie, żebym sam siebie nie wysadził, nie?
No o tym właśnie mówiłem. Chwila pauzy, bo muszę zadzwonić do Morsów, odzyskać Batmobila. Ja sobie go zawołam i spróbuję resztę skończyć już normalnie pistolecikiem.
Hello, this is Morse News.
A no tak! Ja sobie Batmobila nie odrodzę, bo nie mam hajsu.
With Morse, it's mutual.
Wszystko jasne. Także tutaj po staremu lecimy teraz. W sumie tak też nie idzie najgorzej. Wykrakałem. Został ostatni. Ostatni padł, czyli zostało nam tylko opuszczenie terenu. Jeszcze widzę gdzieś jednego niedobitka. Zarobiłem 33 tysiące. Straciłem 10, bo Batmobil poszedł na złom, więc zostało nam 23. Teraz z braku roboty, szybkie zajęcie, czyli biuro kaucyjne. Sprowadzimy sobie cel główny, ten najdroższy. I na początek zajeżdżamy do kostnicy. No i nasza asystentka stwierdziła, że to, co leży w kostnicy, to nie jest nasz cel, więc jedziemy sprawdzić inny trop. Tu mamy jeszcze dwóch ochroniarzy. Ciekawe, czy oni się zorientują, że ja chcę ich otruć, jak rzucę im tam granat gazowy. Połapali się. Teraz, skoro już zostaliśmy wykryci, no to tłumik nie ma większego sensu. Więc można się pobawić ciężkim karabinem. Jeden śmigłowiec z głowy. Generalnie tutaj na dachu już nie będę się cackał pistoletem, bo jest za dużo przeciwników, więc raczej marne szanse byłyby, żebym zrobił to za pierwszym razem. Rozbrój cel strzelając mu w dłoń. No dobra, łatwiej powiedzieć niż zrobić. O, udało się, dobra. Koleżanka siedzi już u nas na pace. Mi zostało 500 metrów do biura kaucyjnego, więc 123 tysiące za chwilę wpadną.
Surely my plastic surgeon will be allowed to visit regularly.
Jedziemy do klubu nocnego teraz i teraz generalnie sobie trochę pojeździmy, bo chcę zobaczyć co, gdzie, ile czego jest. W sumie teraz tak sobie pomyślałem, że niby te paczki zbierałem i tak dalej, i tak dalej i trochę czasu to zajęło, więc w teorii wszędzie powinno być dużo rzeczy, w sensie towaru do sprzedania. Ale z drugiej strony, jak nie robiłem dziupli i nie zdobywałem zapasów, no to ten towar się nie produkował, więc z ciekawości chcę sobie zajrzeć w kilka miejsc, żeby się w tym zorientować. Począwszy od klubu nocnego, ale podejrzewam, że tutaj akurat będzie spoko, dlatego że klub nie potrzebuje żadnych zasobów. Dobra o wartości 274 tysięcy i 53 są w sejfie. Nie ma na co czekać, więc je od razu zabiorę. Tak w drodze z punktu A do punktu B spotkałem Ariego, który pomógł mi przechwycić ciężarówkę, na którą się przypadkiem natknąłem. Jadąc w kierunku bunkra zastanawiałem się tylko, czy był sens ją przejmować, bo jest duża szansa, że zasoby w bunkrze zostały uzupełnione dzięki dziupli zrobionej kilkanaście minut temu. W każdym razie Ari wskoczył na pakę i ruszyliśmy w kierunku bunkra, by mógł z niej zeskoczyć kilkaset metrów od celu. No wyskoczył, nie wiem czy przypadkiem, czy nie, więc poczekam. Dobra, jego gestykulacja wskazuje na to, że mam jechać, więc jadę. Okej, zasoby nie były w pełni, teraz są, więc nie jechałem na darmo. Jechałem z zasobami, co prawda, ale nie na darmo. No, tutaj są statystyki, w razie czego. Wydatki, przychody, globalne RP, liczba zabitych graczy, zgony z rąk innych graczy, zabójstwa śmierci przeciw graczom, odległość, bla, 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 bla. Jakby kogoś interesowało, no to można zatrzymać, spojrzeć. A ja dalej kombinuję, jak sobie włączyć ten czat. Czy jeżeli generalnie po tej aktualizacji coś się zmieniło i czatu już nie ma w takiej formie, w jakiej był, to możecie mi powiedzieć. Ja mam ciągle wrażenie, że on coś do mnie pisze, a ja nie mogę tego przeczytać. Koniec końców okazało się, że moja myśl była błędna, bo dowiedziałem się, że czat, który pamiętałem, nie jest już dostępny. Dość szybko znaleźliśmy sobie zajęcie, ponieważ robiąc przegląd interesów okazało się, że w wytwórni fałszywych banknotów mamy towar o wartości 94 tysięcy, który postanowiliśmy sprzedać. Dwa motocykle, dwie osoby, więc tutaj się poskładało idealnie. I jeżeli się uda, no to 141 tysięcy. On pojechał na skróty z tego co widzę, ja jadę normalnie ulicą. Zobaczymy, kto dojedzie pierwszy. Ja myślę, że ten, kto ani razu nie spadnie z motora. Więc ja. Moglibyśmy niby razem pojechać, ale ja jestem serio ciekaw, czy bardziej się opłaca tak jak Ari, czyli na skróty sobie polecieć, czy tak jak ja teraz, czyli ulicą. No bo ulicą, jakby nie patrzeć, jedzie się znacznie szybciej, ciągle z tą samą prędkością i jest mniejsza szansa na to, że się z tego motorka spadnie. Z wyścigu jednak nic nie wyszło, dlatego że wbrew temu co myślałem, nie jechaliśmy w jedno miejsce, tylko w dwa różne. Tak czy inaczej sprzedaż poszła pomyślnie i protagonista zarobił 141 tysięcy dolarów. No i na tej sesji nie chciałem już robić więcej sprzedaży, dlatego zabraliśmy się za sprowadzenie kolejnego auta na złomowisko, gdzie pojawiły się spore problemy. Na początku wszystko wyglądało w porządku i szło dobrze.
Jednak okazało się, że po wejściu troszeczkę głębiej do budynku znajdowali się tam niewidzialni przeciwnicy. Nie wiem, czy oni poubierali się w stroje od Avona, czy co tam się zadziało, ale w każdym razie my ich nie widzieliśmy, a oni nas tak i my ich nie mogliśmy trafić, a oni nas owszem, więc sobie tą misję odpuściliśmy. Dalej protagonista działał już na własną rękę i w pierwszej kolejności ogarnął sobie flary, a później pojechał do tartaku na górze Chiliad po nożyce do metalu. Następnie wrócił do zadania z łodzią i tym razem przeciwnicy żadnych peleryn niewidzialności nie mieli, więc można było wejść z nimi w normalną walkę. Tym razem jednak pojawiły się problemy na powrocie. Na szczęście gościu na nas nie polował, a była to raczej jednorazowa uszczypliwość ze strony tego myśliwca, więc zadanie udało się ukończyć po prostu wracając do magazynu i zabierając drugą łódkę. Po jej dostarczeniu protagonista wrócił sobie do mieszkania, żeby trochę odpocząć, a z mojej strony, moi drodzy, to byłoby już wszystko. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to w komentarzu możecie napisać peleryna na cześć naszych niewidzialnych kumpli. Tymczasem ja się z wami żegnam, a więc tak jak na początku przypominam, że suby i łapki są mile widziane i życzę wszystkim miłego dnia albo wieczoru. Do usłyszenia niebawem i cześć!